Siemanko, ja jestem Seila. Ogólnie w tym odcinku zrobimy trening na brzuch. On będzie trwać około dziesięć minut, plus jeszcze rozciąganie po treningu. No to jest bardzo ważne. Ogólnie e, trening będzie polegać na tym, że będzie jedno ćwiczenie za drugim. No to jest ogólnie trudne. No, pozycja będzie bardzo podobna, więc no, będzie mało czasu, żeby się przemieścić, bo w sumie po co. No i haczyk jest taki, że jedno będzie na czas, a drugie będzie na powtórzenia. Więc ogólnie bez zbędnego gadania zaczynajmy. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, że dociągamy łokieć do, znaczy kolano do łokcia i robimy to przez trzydzieści powtórzeń, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Teraz przechodzimy do deski na trzydzieści sekund. No i nie ma, że liczymy tak raz, dwa, trzy, tylko na spokojnie. Pamiętajcie, że przy robieniu deski trzeba mieć proste plecy. Ogólnie trzeba być cały płaski. Teraz będziemy łokieć, znaczy znowu kolano do łokcia i trzydzieści razy. Teraz przechodzimy do deski na jedną stronę przez też trzydzieści sekund.
Trening jest ogólnie bardzo ciężki, więc sam nie wiem, <laughs> czy dam go radę do końca zrobić. Ok, teraz zmieniamy stronę. Ok, teraz przechodzimy do brzuszków. trzydzieści. Raz. Dwa. I teraz zaczyna się piekło, bo musimy tą pozycję utrzymać przez trzydzieści sekund. Raz. dziesięć sekund za nami. I jeszcze ostatnie dziesięć.
Ok. Teraz przechodzimy do... Yy, dajemy nogi tak do góry. Jedną nogę dajemy na dół i następnie drugą. I to się liczy... No jedna noga to jedno powtórzenie, czyli mamy już cztery. Pięć. Ale już piecze. I ostatnie dwa. Ok, teraz będziemy mieli hollow body, czyli ogólnie dajemy nogi tak i jeżeli jesteśmy już bardziej zaawansowani, to je po prostu prostujemy, ale ja już nie umiem i trzymiemy. Bo ogólnie czym dalej jest, tym jest trudniej. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, teraz mamy yy, wiosłowanie takie, że po prostu kolana do klatki piersiowej. Trzy. Ok. I teraz trzymamy tą pozycję przez trzydzieści sekund. I ogólnie znowu jest to samo. Tak jest łatwo. Prostujemy i jest dużo trudniej.
Ostatnie pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Teraz robimy Russian twist, czyli po prostu obracamy się tak połowicznie przez trzydzieści razy. Ok. No ogólnie to jest tyle z tego treningu. Nie wiem, jak wam się udało, możecie napisać w komentarzu, ale ja dosłownie już nie umiem. I teraz jeszcze zrobimy rozciąganie. A więc yy, pozycja kobry, czyli miednicę dajemy na dół, prostujemy się w ramionach i trzymiemy tak przez pięć sekund. Ok, następnie schodzimy tak przez pięć sekund. Znowu powtarzamy i tak zrobimy to pięć razy. Pamiętajcie, żeby głęboko oddychać przy tym. I ostatni raz. No. I ogólnie dziękuję Wam. Możecie um, śledzić, jak wygląda moja seria robienia stu pompek dziennie przez sto dni. No i co? Do następnego. Siema.